Dzień dobry, pani Gieniu.
A dzień dobry, pani Grażynko.
No ja widzę, że pani znowu się wzięłaś za łopatę.
No tak, jest nowy sezon łopaciarski.
Nowy sezon. Ale to jak szybko ten sezon nastąpił.
Pani czas leci.
No rachciach, wiosna, lato, jesień i zaś będziesz pani pół roku łopatować znowu.
Tak. Pani będę pół roku na łopacie jechała.
No.
Tak, a pani nie jedziesz?
No ja też tam troszeczkę sobie poodgarniam, no ale ja nie mam tyle co pani tutaj hektary do odgarnięcia.
Pani Grażynko, ja cały wieczór północy jechałam na łopacie.
A, no bo widzę, że pani tak ładnie tutaj ma ogarnięte wszystko.
Tak, ja mam pani wylizane.
Co? Ale pani tu zrobiłaś pięknie.
Pani, ja mam wylizane.
To żeby, żeby pani Gieniu, żeby tak drogi były odśnieżone, to pani wie, co się w całej Polsce dzieje?
O!
W ogóle służby żadne nie działają.
Pani Grażynko, nikt nie odśnieża nigdzie.
Nie, nic, nic.
Pani w miastach, w Łodzi, pani jeżdżą, pani się te autobusy się pani na pół przewalają.
Łamią, widziałam ten filmik.
Pani oglądałaś w internatach, w Kielcach.
Tak, wszędzie jest taka sytuacja w całej Polsce.
W Kielcach pani widziałaś to samo.
No.
Jadą tak o. No.
No, co to się dzieje? Dlaczego nikt nie odśnieża? Przecież tak pięknie u nas odśnieżali zawsze. Już w tamtym roku było jakoś tak nieciekawie.
Pani nikt nie odśnieża.
No.
Pani, ja ci pani powiem, kochana, że ja mam lepiej odśnieżone niż na drogach.
Nie, droga jest fatalna.
Tak, i pani powiem jedno, że ja w przyszłym roku to chyba pani wystartuje z przetargiem Gienia and Company, że w sensie z panią Kompany, pani, pani ze mną wchodzisz w ten biznes, my będziemy od, na łopacie jechały, całą wioskę w nocy przelecimy, rano wyjdą sobie samochodziarze, no i będą mieli elegancko.
No. No. Tak. Aha, że razem będziemy. No, a to... No, ale pani Gieniu, bo jak oni te przetargi wykrywają, to oni jakieś koszty mają, bo benzyna, a my tak zero kosztów,
Zero kosztów, pani kochana, łopaty.
bo tylko łopatka.
Pani, ja mam dla pani łopaty, pani znasz.
No, naprawiłaś pani w tamtym roku drugą.
Pani widziałaś, ja pani łopaty dam. Pani naprawione łopaty są. My jeszcze spokojnie parę sezonów odśnieżymy tutaj wieś, ale...
Całą wioskę.
Ale pani, przecież my nie będziemy odśnieżać wszystkich miast, my jesteśmy we dwie, prawda?
No. No, no to tylko naszą wioskę.
Tylko naszą wioskę.
No to taki przetarg byśmy na parę tysięcy wygrały i co noc sobie przejedziemy i elegancko by było, a wszyscy będą nam wdzięczni.
Tak. Co noc przejedziemy. Do trzeciej, czwartej się wyrobimy, potem się prześpimy.
No, te parę kilometrów pchi.
Parę kilometrów, pani, damy radę. Pani wchodzisz to.
Dobra, ja się zgadzam.
Dobrze. Pani kochana, to jesteśmy umówione.
No, na przyszły rok.
<laughs> Na przyszły rok, tak.
Dobrze, w tym roku jakoś będziemy się musiało przemęczyć jeszcze.
Przemęczyć, nie będziemy nigdzie wyjeżdżać, pani, bo benzyna pani droga.
Mm, a no właśnie, to i tak w domu siedzimy.
Nie będziemy wyjeżdżać, siedzimy, w...
Wszystko pani drogie jest.
wszystko drogie, pani, siedzimy w chałupie na dupie.
Tak jest.
Nic nie wyjeżdżamy nigdzie, pani żremy kartofle.
No. No.
No.
A pani Gieniu, a słyszała pani o tym, że koncesje zabierają w telewizji?
Nic nie gadali w dzienniku o żadnej koncepcji zabierania.
No, w dzienniku to się nie, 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 nie dziwię, bo ja tak mówię, że ja sobie tak łażę z tą kamerką, a jak mi też zabiorą koncesję, bo wszystkim wolnym mediom zabierają, pani Gieniu.
O co chodzi? Pani wytłumacz mi tak po polsku, bo pani tutaj wolny.
No nie będzie, te, a pani znasz T V N, czy jakiś tam inny,
Pani, ja oglądam dziennik.
T, T, T V Grażyna pani znasz?
No, a pani, pani też koncepcję zabiorą? Nie będziesz pani latała z tą kamerą?
No. No, może tak się zdarzyć, jak mi zabiorą koncesję.
Pani kochana, a jak my mamy taką koncepcję z tym przetargiem?
No.
A jak nam zabiorą tą koncepcję też, oni mogą nam zabrać?
Nie, to inna koncepcja. Nie, jak przetarg wygramy, to nam nic nie zabiorą. Chodzi o wolne media, pani Gieniu, o media chodzi.
No ale to koncepcję pani zabierają, jak ja mam koncepcję odśnieżać.
Żeby prawdę, prawdę, żeby mówili.
A czyli nie zabiorą mi tej koncepcji, a to jestem spokojna.
No to jest inna koncepcja. Nie, to...
O co chodzi pani z tym? Pani gadaj, bo pani mów po polsku, pani.
No nie będzie telewizji innej poza tym pani dziennikiem.
Aha.
No.
Innych kanałów nie będzie.
Nie będzie żadnych innych kanałów, tylko dziennik.
Przyrodniczych nie będzie?
No nie, może tam jakieś zostawią z tymi, z, z tygrysami, z żyrafami, z kotami.
Ja lubię przyrodę. A, no przyrodnicze jak zostaną i zostanie pani dziennik, to pani kochana, pani powiem, że to dobrze będzie.
No. Pa, pa, pasi pani?
Pewnie. W dzienniku same dobre rzeczy mówią.
Aha. No na pewno. O, o podwyżkach nie mówią nic.
Nie mówią nic złego. Nie mówią o podwyżkach, nie mówią o paliwie, nie mówią o drożyźnie. Wszystko pani jest tanie, ludzie są zadowoleni.
Cacy.
Pani bony dostają, picetki, siedemsetki, czternaste, osiemnaste emerytury i tak powinno być.
Mhm. A mówili, że gaz podrożał pięćdziesiąt osiem procent od nowego roku.
Nic jeszcze nie podrożało, przed chwilą gazownik odjechał.
A no właśnie. No właśnie, gazownik odjechał, a pani zaraz odjedzie. Też, jak pani rachunek zobaczy.
Pani w T V P Info i w T V P Dziennik to są moje ulubione stacje i ja pani jestem zdrowsza, jak to oglądam, bo jest wszystko eleganckie i jakby tak zostało, to ludzie będą zdrowsi, nie będzie o problemach.
Tak? Tak? No na pewno. Mhm. No, bo ja, bo ja pani Gieniu pół ro-, północy nie spałam przez, przez te rachunki.
To pani sobie włącz jedynkę na dziennik, pani się wyśpisz, pani Grażyno, i bardzo dobrze, że skasują. Nie będziesz pani latać z telewizją, weźmiesz się pani za robotę, a ludzie będą żyli, pani będą myśleli, że super, fajnie, będą pozytywnie nastawieni. A wiesz pani, ile zależy od pozytywnego nastawienia się?
No, dużo na pewno.
No właśnie, dlatego będzie cud miód malina i nikt się będzie wtrącał. Jak zatwierdzą, prawda, informacje, to podadzą do publicznej informacji, a jak nie zatwierdzą, to odrzucą, prawda?
Mhm. No właśnie. Oni se zatwierdzają. Oni se zatwierdzają wszystko potajemnie.
To pani, dobrze, że pani przyjechałaś, to jest dobra wiadomość.
No.
Tak, my będziemy pani mieli koncepcję odśnieżania na przyszły rok. Tu będą same pozytywne pani te gadać yy, w dzienniku rzeczy.
No.
No i się kręci, pani Grażyno.
A teraz, pani Grażynko, to ja panią zaproszę na ziemniaczki z tego powodu, z taką informacją pozytywną.
No, z mlekiem zsiadłym, bo na nic innego pani nie będzie stać.
I wystarczy.
No.
Kiedyś nic nie było, ludzie chodzili szczęśliwi, zadowoleni. Da za komuną tęsknią niektórzy, piszą w internatach.
No. Ale ziemniaczka chętnie zjem.
No, ziemniaczki sobie pani z cebulką, do tego zapijemy kwaśnym mlekiem.
No i będzie.
No, i kicha zapchana, pani Grażyno. A co jest najważniejsze w życiu pani?
Oczywiście.
Kichę zapchać, prawda?
No.
No, to pani przyjdź do mnie. Ja panią serdecznie zapraszam.
No dobrze, to dziękuję za zaproszenie.
Ja pani dawno nie widziałam, pani Grażynko.
No ja też pani dawno nie widziałam, pani tak jakoś nie, nie, nie było pani tutaj na widok.
Tak. No, nie było mnie, bo ja pani sobie w tej chałupie siedziałam na dupie, co będę pani go zaszukać.
No. Dobra, to idziemy na te ziemniaczki, bo mi już w brzuchu burczy, jak mi pani nagadałaś.
Tak. Pani znowu mi zawali puk, pani, kameruj pani to! Pani to kameruj, widzisz pani?
No widzę.
Pani, ja tam dopiero byłam. Pani, kochana, pani to widziałaś?
No i no zasypał.
Mi nasrał tam? Pani, ja przed chwilą tam byłam, pani, ja tam, pani wylizane miałam.
No to se można, to se można odgarniać, no jak on przejedzie.
I na co to jedzie? Tylko rozpierdziuchę robi.
No.
To pani, chodź, bo ja się wkurzyłam, pani. Pokaż pani to, bo niedługo w dzienniku, jak będą pokazywać tylko dobre rzeczy, to tych złych nie pokażą takich o!
Dobrze.
Prawda? A Gienka w dupie będzie. Nic nie pokażą. Ja wcale nie wiem, czy to dobrze z tymi mediami. Ja się jeszcze zastanowię.
No ja też nie wiem. Pani Gieniu, pani pomachaj, chodźmy na te ziemniaczki, już pani się nie denerwuje.
No.